Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Grypa, COVID, przeziębienie. Jak odróżnić? To tytuł artykułu, który ukazał się w magazynie Świat Zdrowia. Pan magister farmacji Tomasz Kołek pisze o tym, jak rozróżnić te trzy powszechne infekcje w sezonie jesienno-zimowym. Posłuchajcie Państwo. Bóle mięśni i stawów, dreszcze, ból gardła. To typowe objawy. No właśnie, czego? Czy to zwykłe przeziębienie, a może jednak grypa albo COVID-19? Od czasu pandemii zdecydowanie większą wagę przywiązujemy do wnikliwej diagnostyki sezonowych chorób zakaźnych, których dokładniejsze rozpoznanie umożliwiają nam dziś łatwo dostępne testy diagnostyczne. Jak odróżnić od siebie częste w okresie jesienno-zimowym choroby? Czy jesteśmy w stanie rozpoznać COVID lub grypę jedynie po objawach? Pierwsze, jak szybko rozwija się choroba? Jednym z czynników, które należy koniecznie wziąć pod uwagę, jest tempo rozwoju objawów chorobowych i ich nasilenie. W przypadku przeziębienia początek choroby jest zazwyczaj łagodny, a objawy narastają stopniowo. Gdy dopada nas sezonowy wirus grypy, charakterystyczny jest gwałtowny początek infekcji. Porządna grypa potrafi w ciągu kilku godzin całkowicie wykluczyć nas z jakiejkolwiek aktywności. Również natężenie objawów jest znacznie większe. W przypadku zakażenia koronawirusem sprawa jest nieco bardziej skomplikowana. Początek choroby może być zarówno łagodny, jak i zdecydowanie cięższy. Zależy to od wielu czynników. Przebieg podobny do przeziębienia obserwuje się głównie u osób, które były szczepione lub niedawno przeszły COVID-19. Tempo rozwoju choroby i jej przebieg są również uzależnione od wariantu wirusa SARS-CoV-2, który spowodował zakażenie. Po drugie, czas trwania objawów. Przeziębienie. Nawet o łagodnym przebiegu trwa zwykle 7 do 10 dni. Rzadko kiedy zdrowiejemy wcześniej. Podobnie jest z grypą, zazwyczaj tydzień wystarcza, by objawy ustąpiły. Jedynym wyjątkiem jest kaszel, który może utrzymywać się nawet do 2 tygodni. W przypadku COVID-19 objawy trwają dłużej, zwykle 2 do 3 tygodni. Na nasilenie objawów i czas trwania choroby wpływa też podejście do leczenia. Istotne jest, czy zastosujemy się do wskazówek lekarza i zapewnimy sobie wymagany odpoczynek, czy też zlekceważymy chorobę, wydłużając proces zdrowienia i narażając się tym samym na powikłania.
Po trzecie, gorączka, a może tylko stan podgorączkowy. Gorączka nie jest wyznacznikiem żadnej z tych chorób, jednak jej wysokość może się różnić w przypadku każdej z nich. Kiedy mamy do czynienia z przeziębieniem, to w większości przypadków nie doświadczymy gorączki, a jedynie stanu podgorączkowego, czyli temperatury poniżej 38 stopni Celsjusza. Z kolei dla grypy charakterystyczna jest pojawiająca się nagle wysoka gorączka 38,5 do 39,5 stopni Celsjusza i towarzyszące jej silne dreszcze. W przypadku COVID do niedawna jednym z klasycznych objawów było występowanie wysokiej gorączki, ale obecnie jej brak nie wyklucza zachorowania na tę chorobę. Po czwarte, kaszel, katar i kichanie. Łagodne objawy, do których zaliczymy wodnisty katar, a zwłaszcza częste kichanie, do niedawna były charakterystyczne dla przeziębienia. Jednak sezonowa grypa również może objawiać się katarem, choć rzadziej. W przypadku COVID przez dłuższy czas nie obserwowano występowania kataru i zatkanego nosa. Zmieniło się to jednak wraz z pojawieniem się wariantu Omikron, który objawami najczęściej przypomina zwykłe przeziębienie, co oczywiście nie pomaga w diagnostyce na podstawie objawów. Kaszel także nie jest specyficzny dla konkretnej choroby, ale w przebiegu grypy najczęściej obserwujemy kaszel opisywany jako suchy, męczący, duszący. Podobnie jest w przypadku zakażenia koronawirusem, którego charakterystycznym objawem początkowo były silne duszności. Kaszlu mokrego z intensywnym odkrztuszaniem spodziewamy się raczej w przypadku przeziębień. Po piąte, bóle mięśniowe. Choć występowanie bólów mięśniowych i łamanie w kościach nie wyklucza żadnej z wymienionych chorób, to jednak najczęściej są one kojarzone z grypą. Ból kończyn świadczy o tym, że organizm walczy z chorobą, wydzielając różne substancje, w tym przeciwzapalne prostaglandyny, które wyzwalają bodźce bólowe. W przypadku zakażenia COVID mogą pojawić się również dość charakterystyczne bóle dolnego odcinka pleców. Inne objawy COVID-19. O ile przebieg przeziębienia czy grypy jest już dobrze poznany, o tyle kolejne warianty wirusa wywołującego COVID-19 ciągle potrafią nas zaskakiwać. Początkowe warianty powodowały charakterystyczną dla tej choroby tymczasową utratę węchu i smaku, a także najgroźniejsze w skutkach duszności. Z czasem jednak przestaliśmy obserwować te klasyczne objawy, a na przykład wariant Delta często powodował zapalenie zatok lub objawy mylone z grypą żołądkową, co dodatkowo utrudniało właściwą diagnozę.
Wraz z najnowszym wariantem choroby pojawiły się nowe dolegliwości, uczucie niepokoju i problemy ze snem. Zakażenie najnowszą odmianą wirusa SARS-CoV-2 częściej wiąże się z cięższym przebiegiem, z dusznościami i zapaleniem płuc włącznie. Po siódme, powikłania. Przeziębienia najczęściej mają łagodny charakter i przemijają bez powikłań. Jedynie u osób z obniżoną odpornością lub dotkniętych przewlekłymi chorobami układu oddechowego, jak np. Astma oskrzelowa, istnieje większe ryzyko powikłań, np. w postaci zapalenia oskrzeli czy płuc. Zaniedbanie grypy niesie ze sobą poważniejsze skutki, łącznie z zapaleniem mięśnia sercowego. COVID może powodować wiele różnych powikłań. Oprócz ciężkiego zespołu niewydolności oddechowej, z którym często spotykali się na początku pandemii, istnieją jeszcze inne długotrwałe skutki tej choroby. Zaliczymy do nich duszność wysiłkową, długotrwałe silne zmęczenie i osłabienie, ale także problemy z koncentracją, pamięcią czy zaburzenia snu. Objawy każdej z trzech jednostek chorobowych nie są aż tak specyficzne, by jedynie na ich podstawie dokonać właściwej diagnozy, zwłaszcza bez konsultacji lekarskiej. Choć dolegliwości dają pewne podejrzenia, to jednak pewność możemy mieć dopiero po wykonaniu testów antygenowych, które obecnie są kluczowym narzędziem diagnostycznym w rękach lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej. Najczęściej stosowane testy płytkowe służą do jakościowego oznaczania antygenów grypy typu A i B oraz COVID-19. Warto wiedzieć, że w niektórych aptekach oprócz profilaktycznych szczepień ochronnych przeciw grypie oraz COVID-19 możemy wykonać również testy antygenowe. Odpowiednio wykwalifikowany farmaceuta prawidłowo pobierze wymaz z nosa lub gardła i poinformuje o wyniku. Możemy również nabyć test diagnostyczny do samodzielnego wykonania, jednak w celu uzyskania wiarygodnego wyniku konieczne jest jego prawidłowe przeprowadzenie według załączonej instrukcji, co może być problematyczne. Pamiętajmy jednak, że domowy test nie stanowi diagnozy. Ta zawsze należy do lekarza. Dziękuję pani, dziękuję ja jako lekarz rodzinny i dziękujemy my jako czytelnicy i słuchacze. Dziękujemy panu magistrowi farmacji, pan magister farmacji Tomasz Kołek Podał najważniejsze fakty, dane na temat tych bardzo powszechnych infekcji w okresie jesienno-zimowym, infekcji takich jak choroba przeziębieniowa, grypa i COVID. Dobrze jest wiedzieć, bo każdy z nas, czy członkowie naszej rodziny, czy w przypadku nas, pracowników służby zdrowia, włączając w to farmaceutów, którzy przecież razem z nami, lekarzami, pielęgniarkami, stanowią team, który stoi na straży zdrowia i naprawdę warto poradzić się profesjonalistów medycznych. Owszem, udział pacjentów w diagnozowaniu powszechnych i przemijających dolegliwości oraz ich leczeniu jest coraz większy. I to jest dobre, bo są różne testy, świadomość na temat zdrowia i choroby w społeczeństwach cywilizowanych cały czas rośnie i to jest bardzo dobre zjawisko. Natomiast w krajach Zachodu wszyscy możemy korzystać czy z porady lekarskiej, czy porady farmaceutów i spróbować postawić diagnozę i spróbować leczenia. Jak słusznie zauważył pan magister farmacji Tomasz Kołek, nie ma skutecznych leków na te choroby wirusowe. Chorobę przeziębieniową wywołuje cała armia wirusów i jak wiadomo nie ma dostępnej szczepionki przeciwko przeziębieniu, a objawy na szczęście choroby przeziębieniowej są łagodne i samoistnie ustępujące, chociaż często dokuczliwe, dlatego pacjenci stosują różne preparaty dostępne bez recepty, czy też metody domowe przekazywane z pokolenia na pokolenie, a przede wszystkim leczenie spoczynkowe, które powinno trwać 7 do 10 dni. I jak zauważył pan magister farmacji Tomasz Kołek, przeziębienie mija bez powikłań. Natomiast w przypadku grypy i infekcji koronawirusem problem polega na tym, że to są choroby czasami gwałtownie przebiegające i czasami wywołujące różnego rodzaju powikłania, które mogą być groźne dla zdrowia, a nawet dla życia. Dlatego tego typu infekcje trzeba traktować poważnie i jeśli leczenie w domu domowymi sposobami nie przynosi efektów, trzeba koniecznie skontaktować się z lekarzem pierwszego kontaktu, z lekarzem rodzinnym. Zawsze trzeba pamiętać, że istnieje możliwość szczepienia czy przeciwko covidowi, czy przeciwko grypie i stale te szczepionki są aktualizowane i zwłaszcza dla grup ryzyka, pacjentów z chorobami przewlekłymi, dla osób starszych czy dzieci, te szczepienia są zalecane. Życzę zdrowia, dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na następne spotkanie. Do usłyszenia.